Pasów bus wyznacza się coraz więcej. Komunikacja miejska ma w Warszawie priorytet. Nic dziwnego, w jednym autobusie może jechać kilkadziesiąt razy więcej osób niż w samochodzie osobowym. Niestety z przestrzeganiem tego przepisu jest gorzej. Wciąż pojawiają się kierowcy, którzy nawet kosztem zablokowania autobusu muszą prześcignąć innych. Często ponad 100 osób musi czekać w autobusie, bo jednemu kierowcy spieszy się bardziej. Pewnie minie trochę czasu, nim nadążymy z kulturą jazdy za innymi stolicami europejskimi. Zwłaszcza że czasem tak szkoli się nowych kierowców.
www.um.warszawa.pl.